Dobra, Andrzej, dawaj, jadzim zgrabiać to, bo krowy przywieźli, trzeba siano robić.
No. Pokaż te krowy, bo ja tam spałem jak przywieźli, gdzieś 9 rano.
No to, czekaj, może, nie, chodź tędy, bo ucieknę jeszcze.
Pokaż się. Boże!
Dobra, otwieram, pa. Tu parę takich miejsc przywieźli i chyba tam dwie albo trzy takie mleczne.
Ło. Ale to ładne widzę. Sima!
O, uważaj, bo agresywne to.
<laughs> Sima agresywne.
Nie, bydło agresywne, zamykaj, bo ucieknie.
No to trzeba robić siano, co?
No tam dawaj, kurwa, pośpiech.
No dobra, no to ja mam prasować?
Jo, dawaj, poniżaj. Weź se wrota roztwórz.
Ale w ogóle już ładnie usychło to.
Tak, widzicie?
Uschło już elegancko siano, jak widać. Parę dni było pogody. Ogólnie dzisiaj dyszczem nadawają. Już widać nawet jest zachmurzynie.
O, wałek przyjechał prawie. No dzi! Do przodu.
<laughs> Gdzie?
Matko. Czekaj, szlaufy też ci podłączyć?
No tak, może.
Dobra.
Już?
<laughs> No.
Jadzim!
Dawaj, jadzim na żniwa.
Chyba.
Cikej!
A, ogólnie chodź jeszcze pokaż.
Co? A, kostkę zwiozliśmy.
Że suma żeśmy zebrali.
Matko, jaka lambadziara wysoka ty.
No.
No łodziać bardziej.
No to ja <laughs>
<laughs> O dobra, tu dwukółka widzicie, słomę żeśmy zwieśli, pszenżyta ile mamy?
No i pszenżyto też żeśmy.
Ile tu właśnie będzie?
No, ale czego pszenżyta?
No.
No z 10 ton, to nie więcej.
Dobra. Matko, zgasła mi 60.
No i ogólnie to żeśmy kostki zebrali, bo krowy przywieźli, no i mówimy, że no trzeba zrobić, nie? Żeby ładnie mieli już miko.
No, poczekaj, gdzie, którędy ty tam jadzisz?
Od razu żeśmy pościelili im. No tędy.
Dobra, w sumie ściernisko to można.
Jaka tam różnica? Dobra, dawaj, ja zgaszę. Dalej.
Uważaj, nie podchodź, bo jak się wtopisz. Dobra, na ściernicho tu wyrzucę.
Weź możesz, nie?
Trzeba go, żeby ino odrzucić. Dobra. Kurna bokiem.
Po kim?
No.
O, ale obroty!
Uważaj, bo wybuchnie to wszystko tam.
Chłopie! Chcesz zobaczyć?
Nie, podziękuję.
Wolno przyjedzie.
Matko, bokiem idę!
Jak?
Trzykę, bo mnie ściągło, bokiem szłem. <laughs> Uważaj, bo to wybuchnie. Bo to było z aledrogoprasy.com. Kodem rabatowym żniwa 10% zniżki.
Nie siłaj same kosy.
Jo, już zaraz sianokosy.
Grube te pokosy widzę. Ej, przecież będziemy to mieli robić w kostki.
Muszo. No to już jak jest zapinta.
Dobra, nieważne. I tak mamy sumę ten. Sumę w kostki mamy, to tam siano może być. A i tak większość siana, czy może nie większość, ale siana idzie na sprzedaż, nie?
Jo, znaczy no z jednej łąki będzie szło pewnie.
Bo... No, pewnie z tej wielkiej.
No jeszcze się zobacz.
Ale tam będzie chłopie wyśmiała tam grabina.
No, i to dzisiaj w odcinku robim?
Zobaczymy, ile będzie minut. Pierdziele.
<laughs>
Chłopie, tragedia. Weź Wi-Fi wyłącz, panie, czy coś.
Matko, hamulcy nie ma! Dobra.
Wyłączyłaś Wi-Fi, panie?
No. Poczekaj, jeszcze gdzieś indziej wyłączę.
To lepiej jest, kurde, od razu.
Lepiej?
No.
Ja nie miałem włączonego.
Miałem 7, ale ja żem wyłączył.
Aha.
Miałem 76, miałem tak o 70, 80, teraz mam 40. Dobra.
Ja mam to git.
Ale grube pokos, ale w ogóle ładnie nam doszło te sianko.
No, elegancko tego jest.
No raz, że była taka połowa, dwa był fajny taki wiatyryk.
Hamulce do remontu już w mojej 60.
<laughs> Już?
No nie hamuję to w ogóle. Uważaj, no. Dojeżdżaj.
Poczekaj, poczekaj, stój.
Uważaj, bo tam też pagór jak... Hamuj!
Kurde, ej! O, ale kopci!
Ja...
Edward.
To?
<laughs> Nie tam daję.
Na prędkości to szybko, bo to pozdycha wszystko tam.
No ogólnie w moim będziemy to wszystko wozić.
Tak.
To jest grubo może być. Później te omijaki ktoś tam w miarę poprawi.
Kurna, jak mokro!
Blokada!
Nieźle.
A!
Poszedł.
Ale idzie jak wściekło, ale ładnie 60 pracuje, co?
Odsuń się. To jeszcze bardziej mi speknie na to drzewo.
<laughs> Dziki.
Tu!
Ci gruby pokos za to dam. Nie no.
Ba, chłopie, ona nic z prasą. Kurde, ta prasa jest dwa razy większa niż ta 60.
<laughs> Wydaje.
Ale że fajnie jest kolor tych kół, nie?
No.
Zarąbisty. Już mi pika.
Dopiero pierwsza belka?
No.
Dobra.
Chłopie, to jest małe, to jest więcej wywijazdów niż tego wszystkiego.
Matko, pa jak idę bokiem.
Ale chłopie, rad mi nie daje.
Chłopie, moja to bokiem chodzi.
Teraz tu ma, kurde, ta moja te spalanie.
<laughs> Właśnie ile mamy paliwa?
Ja mam połowę prawie, znaczy równo połowę.
Jak bokiem wchodzę, chłopie, pa! A ci pokos wielka zaraz zrobię.
Nie no nie, o, ale będzie kurde, zapcha się wszystko.
Ja pier... Czemu to ona tak bokiem wchodzi, ta moja 60?
To. No bo może jest jakiś lekko teren nierówny czy coś.
Full?
Nie, jeszcze prawie.
To mówię, jak będzie full, to podejdę se.
Tego będzie jedna bela.
No to co? Chociaż tyle.
Nie. Ból!
Dawaj!
Tłuczę tobą. O, jaka technika.
Aha.
Co? Co, aha?
Ale dorąbista welka, co? Dobra, jest git, co?
Nie będę. Twoje tekstury są gorsze niż moje.
Jak ona u ciebie wygląda?
To?
Jak ona u ciebie wygląda?
Jakbym to z gnoju zrobił.
<laughs> Dobra. Bo to tak ma być.
Ja pierdzielę, ping.
Dobra, ja już jadę następną.
Jo.
I cyk.
To też zrobiła.
<laughs>
Tekstury normalnie.
Ale bidna 60 tam patrzę z tyłu.
Strać se.
Ale my działało.
Takie zrobiła tekstury. To coś przecież działa, no jest, tylko że wyglądają jak gówna.
Ale tu masz tak jak tam jakby było na tej selfiaku? Właśnie, czekaj, ja zobaczę to zaraz.
A tym syfiaku?
Ej no, aha, dobra.
Ty Wi-Fi powyłączaj.
No jak nie mam nic włączone, u ciebie już jest to.
Chłopie nie daje rady.
No bo przez te Radmi.
Nie, gówno jest. Wczoraj było git.
Bo wczoraj był inny dzień.
Chłopie, ja miałem tak, Tram 600. 2000? Ja pierdolę, jak mi się tam nagrał, to był normalnie taki kabaret.
Dobra, bo muszę zrestartować, będę musiał neta, ale dobra, dokończymy to.
Idźcie zrób.
Nie, nie chce mi się, albo mogę zrobić, ale to... Nie, nie da rady.
Tylko nie dam rady prasować.
Albo nie, dam radę, bo nie będę musiał restartować kompa. To wiem jak zrobimy.
To.
Ja już wyczekaj. O, bo, dobra, nie wiem. O, jest chyba pauza. Nie, nie ma pauzy. Dobra, ciul. Nagrywamy, tak jest.
<laughs> Ta no kto by łatwo chłopie mówić. Chłopie, jak ja mi się nagra jakiś kabaret.
<laughs> Dobra, jest git. Tutaj po przężycie słoma.
Ja chłopie jadę i widzę same ślady.
Dobra, to co?
Ja chłopie jadę i widzę same ślady. Kabaret. O, to jest właśnie suła po przeżycie.
Ta.
Nie mogę. A ty, spadł. Git. Dobra, nieważne, znowu poszedł do góry. Dobra, spadł. Dobra, nie rozmawiamy może na ten temat.
O.
Ej, tu gruby pokos będzie.
Musi. <laughs> Jak tam low?
Git. Ale fajna fota jest na tym, na tej chmurze.
O.
Czy na tym tym.
Chmura dymu. Rozsadzi to, co?
Ale fajne te koła wyglądają.
No ej. No ej, zobaczysz jak ja tam będę nawracał, jak bokiem pójdę. Nie wiem, ej, czemu ona tak chodzi bokiem? Ta moja 60 tą. Zaraz zobaczysz.
Ej, weź może zrób, bo ty, jak ty to będziesz robiła? Raz teraz i będziesz już robiła to na pokos, czy jeszcze raz będziesz robiła w pokos?
No, na pokos.
Może weź jeszcze, albo nie, bo będzie za grube.
Pa. Pa, bokiem idzie.
O, faktycznie bokiem.
No teraz nie poszło, ale było git wcześniej.
To cofnij! Na to spisuję. Ja pierdzielę, jaki to jest pokos. Palę tą 60.
Matko!
Palę wałek. No ja pierdzielę, jaka to spasuje.
<laughs>
Jak coś, to się możemy zamienić.
No czekaj, no pa jak ona laćka pali.
Laćką, tak.
A nie, ej, tak dużo z tego siana to nie będzie. Niby się tak wydaje, ale tutaj... Ja tylko jestem ciekaw, nie? I ile będzie z tamtej łąki.
Jak najwięcej.
No, by pójdzie na sprzedaż. Ogólnie, ej, ty masz te chudy włączone?
No, mamy 11 tysięcy na start.
Jak widać, właśnie już z kasą żeśmy zrobili porządek.
Tak.
I mamy 11 klocków.
Trochę mamy kredytu na tak, żeby było co robić, spłacać.
Co robisz?
No.
Ogólnie to jak tamty to siano sprzedamy całą może łąkę. Zobaczymy też, ile z tego będzie, nie?
No.
Wtedy będzie git.
Bo też dla krów trzeba zostawić w miarę dużo na zimę.
Wiadomo, nie? Bo to wiadomo, zima, jesień, wiosna, nie?
Najebany.
<laughs> No ej!
Byś do tragedii narobiła.
Dobra, dobra, ej, słuchaj tego, weź ten czy podejdź do tej prasy na chwilę. I słuchaj tak jak ona. Bęben nowy wywali.
Jo.
Ja pierdzielę, jak ją spalę tą 60.
<laughs>
Na następny rok ci siano, słomę robimy twoją.
Jo, jo.
Rady nie daje prawe.
Daje, jest git.
Jest git?
Jo.
Akurat chyba git, bo ten... Prasujemy to siano akurat przed deszczami, bo po południu ma padać. A jest 9 rano.
No.
Dwa razy żeśmy to jeszcze przewracali, jak coś. Proszę.
Tak jest. A już pika?
A to we dwóch, no.
A.
Ale to akurat było w miarę szybko poszło, bo wiadomo, jedną łąkę, ten tą taśmą.
No.
Co ty przez środek jadzisz?
No. Żniwa.
Chyba?
No. Te belki. Myśmy je źle wygrali.
To jest... Nie.
Tak. Bo w sklepie są normalne. Zobacz sobie w sklepie, jakie są belki, jakbyś chciał kupić. U Romano.
To są twoje tekstury. A gdzie one? W jakiej kategorii?
Tam to te wszystkie big bagi i inne.
Tam gdzie wszystkie bardziej inne.
No P i tam te obiekty. To big bagi tam możesz kupywać nasiona.
A, dobra. Byłem jakiś worek ziemniaków.
No i co?
Ale fajne były ziemniaki.
Ziemnioki. Zobacz jak one sobie wyglądają, okrągłe belki tam.
Paroki. Nie mam tu nic.
Przecież są.
A ja bez kitu. Jak to wygląda?
Fajnie, co?
Słoma to git, ale siano. Debil.
No i my chyba źle wygrali, bo ino w sklepie jest naprawione. Dobra, idź.
Dobra, tragedii nie ma.
Gorzej jak mi paliwa zabraknie i zapowietrzy się wszystko.
A chłopie, wiesz chłopie, ile ona mi pali z tą pracą?
<laughs> Ile?
Chłopie, ja miałem połowę baku i już się na kreska poszła.
To jedź na cypyn.
Znaczy, a chcesz hot doga?
Po hot doga. Jo, weź z parówką sos 1000 wysp.
<laughs> Bierz się MS.
Co?
Iki.
Nie ma problemu.
Jesteś?
Co chcę?
Jesteś, Edward?
No, halo.
No i gdzie?
Jadzim, jest dobrze.
Chłopie, ja miliard!
Jesteś? Halo?
18 klocków pingu!
Ale słychać mnie? A słychać mnie?
No coś tam żypiesz.
<laughs> No, po tym odcinku ustawię to.
Chłopie, ja żem belkę wypruł i nic nie ma.
Dobra, cięcie.
Teraz sobie utrata połączenia.
No wiem, cięcie teraz robię. Panie i panowie. Bo tu nieprofesjonalne to jest. Dobra, jesteśmy po przerwie. Sąsiad laga mózgu miał na chwilę zawał, ale już jest git. To więc jadzim dali. Nie Andrzej?
Jo.
Jo, jadzim. O, idzie. Czekaj, to se skryna se zrobię. Ten tam lewo, prawo <laughs> jeździ.
Jak żeś takiego pokosu ułożyła.
No moja wina, że mnie ściąga lewo, prawo?
Tam też połowę pola jest.
No.
Mało tego.
Hej, bo chyba jednak tamtego nie będziemy sprzedawali.
No <laughs> chyba to się sobie wydaje. To a ile nam tych krów przy tego?
5.
Wieźli?
Chyba 5. Czekaj.
To kurde, tak mówię.
Nie. 6 albo 5.
No to krzak mówię, ale całą zimę, wiosnę, jesień. Trochę pójdzie tego siana.
No. A jaki mały pokos obok ci zostawię.
<laughs> Nie no weź.
Nie no, to grabić jakoś to będę musiał.
Jak ja mam to kurwa zrobić? Dobra, przyjedziesz. Dobra, i ogień.
Jaka piękna tekstura belek, która wyszła.
Dobra?
Zobaczysz? No.
A no, elegancka. No, działa. Jakbyś gnojowice tu wyciągła.
<laughs> To była.
Dobra, jadzim. Matko! No i jak mi je znowu ściągło krzywe paski w ujbę do człowieku. Nie wiem.
To weźmiesz widełki, to by podgarniała.
Ja jak <laughs> czujesz to, że jak ja startuję? Nie? To tak mnie ściągło. Jakbym laczka palił na trybie sport.
Czemu? <laughs> Czemu żeś zrobiła ten?
To, poprzeczniak?
Tak.
Żebyś sprasowała.
Zaraz się wykręcę na 50 razy.
<laughs>
Wiesz?
No dziki.
Jaka zumpa.
Ale elegancko, dobra, idzie.
Elegancko.
No.
Kopię się.
No, majonez. Matko, bylka ucieka.
Kurwa, <laughs> gdzie uciekasz?
Uważaj, bo cię wciągnie jeszcze do prasy. Bo cię przyniesie.
Weź to zatrzymaj!
Po 60 podjechać?
Nie no, weź ręcznie.
Jak?
O, dobra, spoko. Ale fajna fota! Chłopie, weź się ustań, szybko. Jaka to ta fota. Nie, żadne kucanie, to normalnie, jeszcze tak pisz.
Nie, a to... Czekaj, o.
Chłopie, mamy tylko 3 belki z tego! Nie, 4.
Dobra, to tamte nie tagujemy. Nie sprzedajemy.
No, to będzie piąta pewnie. Nie no, może w dziewnicy, może 7 będzie. To ile będzie? Na tym będzie pełnej przyczepy.
No.
To jednak nie. Ty, to dobrze, że jednak nam dał tamten ten, nie? Ten dziadek tą łąkę.
Ale poszłem, co?
Nie.
No dobrze nam dał. Bo by było przesrane.
Ej, ale idzie ta 60.
No.
Dobra, ja już jechać od razu na ten?
No i wiem, to ci jaś.
Ile masz paliwa?
O kurde, jadę zatankować.
Na CPN musisz.
No, po hot doga. Tyś?
O.
A chłopie serio, nie, ja prawie wachy już nie mam. Co ty ćwiczysz?
No bo nie, tu taki mały pokos został mi jeszcze. Zgrabiam ci to na jeden, żebyś nie miał. Jak ten. Ej, ładnie to wygląda na tym oświetleniu takim.
Om.
Przynajmniej u mnie.
Pięknie.
<laughs> Dobra, jadę już.
Wiem coś na ten temat.
Jadę po... I co?
Wiem coś na ten temat.
O, jadę po te, po szpret.
O co?
Po szpret. Po paliwo.
To jest... Ja też jadę. A gdzie jest w ogóle stacja tej?
Tam obok łąki naszej. Tej drugiej.
No dobra, to i tak nie ma. A ja bez kitu. Dobra.
Ogień. Ale idzie. Jak wściekła. Wściekła niepojęta. Dzisiaj już trochę zimniej, 20 stopni mimo.
<laughs> Zimni. Jest 9 rano, to trochę zimni.
No bo 20 stopni.
Aha.
Co?
Pięk znowu.
Jak ping?
Zaczyna łapać.
No nie, bo mam na fulla ten krychy, to on może cię, no, tak się może złapało i no.
Coś odymnie. A złapało, jaką stałę.
No bo zbugowana jesteś.
Ty się złapało.
No to od ciebie już jest, bo ja mam wszystko na fulla.
Czemu żeś mi tutaj nie zgrabiła tego?
Czego?
Tutaj.
Ej, bo na tej wilchaźnej łące jeszcze nie przeschnęło.
Chodź tu. Co?
Mokre, mokre w ręce. To jadę tam z powrotem.
No raczej. To u mnie się zrobi, jeszcze tam do świetleni zrobi się to. Morzynie, nie?
No.
Chłopie, wiesz, my tą łąkę będziemy robić? Ja nie wiem, co my zrobimy.
Któro tamto?
No, chyba że zrób cięcie i idziemy przez, poczekamy. Bo i tak...
Nie, już następna.
No ale... No i tak przecież będziesz musiała ten.
No ta, ale dobra, bo ja już jadę tam do ciebie.
Dawaj.
A po co ty tam chcesz?
No bo tutaj nie jest dokończone.
<laughs>
Czub.
I co tam, Malinka, powiesz?
No nic. Właśnie podchodzę pod górę 5 na godzinę.
<laughs> Ale idzie jak wściekła, co?
Piła na takie spalanie.
Ej, właśnie drogę mogłem jeszcze wykosić, to by było trochę więcej.
Ja bez kitu, no.
No i co?
Się wykosi następny rok.
Co ci tu nie pasuje, co?
To tutaj nie ma przez cały przejazd jest.
Gdzie? Tu gdzie ja jestem?
No.
No elegancko przecież byś przyjechał. <laughs>
Ta, no jasne. Ja kurde prawie ten twój nie mogę wziąć.
No.
Bo mam lagi jak 150, a tam jeszcze mówisz, że to.
No bo mieście. No czekaj, bo tu ściągnął.
Tu.
Dobra, jest git, wyprostowane. No.
Ja!
No czujesz to, tu Tokio Drift jest jakiś.
Dla mnie to te koła też bugują. Ej, ale ty żeś tutaj coś do tego, czy nie?
Czym?
Przerabiała?
Czym?
No w tej.
Nie, ją dostałem.
O Boże, no to dobra. To już, ale po co, jak ona jest taka sama jest na modhubie.
Ale jest lepsza ta.
I działa wszystko git. No w czym jest lepsza?
Ale nie!
Że się ściąga?
Tamta tak samo nie działa.
Działa git.
Nie, bo to jest to samo, tylko farby są zmalowane i tyle.
Działa.
W tym.
To co ja, ale tamte są modhuby, więc jest pewniejsze.
No i tam to samo się dzieje, bo 60 to jest do 60 chyba za nisko opuszcza.
Nieprawda.
Tak.
Ja parę razy jechałem i było git.
Co, robisz te zdjęcia, ale inną 60 mnie tą. Selfiaka robisz?
Ha.
Też se zrobię.
Tyś?
<laughs> Nie, od ciebie nie chcę, Loa.
Nie, wziąłem sobie na średnie, ale gram na słabej rozdzielczości.
Dobra, jest elegancko. Ile tu belek wyszło w ogóle?
85.
Dobra, to u ciebie będziemy robić resztę?
Właśnie nie wiem, czy zrobimy to poza tym i umiem zbieranie, czy...
Nie wiem, jak chcesz. Dobra, to zobaczy się. Dobra, chyba że cięcie.
Jak tam chcesz?
Nie, bo to za długie już będzie. Dobra, tak więc tak, to będzie na tyle w tym odcinku. Gdzie ty jesteś, Brunhilda? Trzymajcie się, do następnego. Nała.
Ma.